Przed Państwem system do nanoszenia cienkich struktur, między innymi struktur fotowoltaicznych, o których dzisiaj rozmawiamy. Jest to system wyprodukowany przez polską firmę Prevac, mającą swoją siedzibę na Śląsku. Cały system pracuje w warunkach ultrawysokiej próżni. Składa się z kilku zasadniczych elementów. To między innymi komora procesowa, komora transportowa, kolejna komora procesowa i tutaj układ laserowy w tle. Zacznijmy od komory procesowej, w której dysponujemy kilkoma technikami wytwarzania cienkich powłok. Są to między innymi technika rozpylania magnetronowego, technika rozpylania z wykorzystaniem wiązki elektronowej i klasyczna próżniowa technika z wykorzystaniem odparowania termicznego. W tej komorze możemy prowadzić proces z wykorzystaniem równolegle tych trzech technik i co więcej, możemy prowadzić proces z wykorzystaniem tła bazowego. Kolejna komora procesowa to komora, w której mamy możliwość wytwarzania warstw z wykorzystaniem impulsowego rozpylania laserowego. W tle za mną widzimy laser, który jest właśnie źródłem energii wykorzystywanej do wygenerowania strumienia par targetu umieszczonego we wnętrzu tej komory. Ten strumień par w warunkach wysokiej próżni ekspanduje i osadza się na podłożu umieszczonym w tejże właśnie komorze, skutkując osadzeniem cienkiej warstwy na wybranym podłożu. Proszę Państwa, opowiem teraz kilka słów o przygotowaniu podłoża, jego umieszczeniu w komorze jako podstawowej czynności, pierwszej z czynności, która związana jest z wytworzeniem cienkowarstwowej struktury fotowoltaicznej. Tu widzimy cienką płytkę szklaną z naniesioną warstwą I T O, czyli taką przeźroczystą elektrodą, która będzie pozwalała nam na odprowadzanie wygenerowanych nośników w wytworzonej strukturze fotowoltaicznej. Tego typu podłoże właśnie mam założone na nośniku, który to nośnik umieszczam w specjalnym elemencie, który jednocześnie jest pokrywą komory śluzy próżniowej, będącą częścią aparatury.
Pokrywę z zamontowanym nośnikiem i podłożem umieszczamy teraz w komorze śluzy, w której wytworzymy warunki próżniowe, tak abyśmy mogli całość przetransportować do komory procesowej, w której nastąpi proces nanoszenia cienkiej warstwy. Kolejna czynność związana jest z przygotowaniem targetu. Tutaj mamy jednocalowy target, który umieszczamy na źródle magnetronowym. W następnych krokach w trakcie procesu ten target będzie bombardowany jonami argonu, w wyniku czego ulegnie rozpyleniu, tworząc plazmę jonów y, tytanu, które zostaną zmieszane w komorze z jonami tlenu i osadzą się na podłożu, które w poprzednim kroku umieściliśmy w komorze yy, śluzy. Mamy teraz przygotowany magnetron z zamontowanym źródłem. Możemy przystąpić do zamknięcia komory i wytworzenia odpowiednich warunków procesowych, to znaczy warunków wysokiej próżni. Ze względu na fakt, że ten proces jest dość długotrwały, w dzisiejszym odcinku pokażemy Państwu yy, tylko ten etap wstępny przygotowawczy. W następnych zapoznamy Państwa już z przebiegiem samego procesu.